Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym poświęconym sprawie kopalni Turów oraz stanowisku, które zostało wypracowane przez burmistrza miasta i gminy Bogatynia oraz strony społecznej związków zawodowych kopalni i elektrowni Turów. Bardzo się cieszę i dziękuję za obecność pani prezes Wioletty Czemiel-Grzybowskiej, prezes zarządu P G E GiEK S A. Za chwilę pani prezes oddam głos. Chciałbym poinformować, tak jak już do mediów dotarło, do mieszkańców, w poniedziałek wspólnie ze stroną związkową kopalni i elektrowni Turów podpisaliśmy wspólne stanowisko w obronie kompleksu Turów. Chciałbym podkreślić, że w czasie spotkania, które było bardzo merytoryczne i rzeczowe, nie było innego głosu jak jeden głos. Jesteśmy za działalnością kopalni, za koncesją do roku dwa tysiące czterdziestego czwartego. Wspólne stanowisko zostało wypracowane, podpisane przeze mnie oraz przez stronę związkową kopalni i elektrowni Turów oraz rozesłane począwszy od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, premiera, ministrów, europosłów, posłów. Również trafi to pismo do przewodniczącej Komisji Europejskiej oraz do przewodniczącego Rady Europejskiej. Chciałbym podkreślić, że w tym stanowisku stanowczo sprzeciwiamy się działaniom naszych sąsiadów, szczególnie strony czeskiej. Bardzo wiele mówi się ostatnio o Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. To, co zrobili Czesi, to jest wyraz niesprawiedliwości. Ten teren, który jest terenem szczególnym, który leży na styku trzech granic, Polski, Czech i Niemiec, powinien opierać się na wzajemnym zrozumieniu, szacunku i współpracy. Działania, działaniom Czech zdecydowanie się sprzeciwiamy i prezentujemy dlatego wspólne stanowisko w obronie kompleksu Turów. Również wyrażam swoje oburzenie oraz stanowczy protest dla działań grup związanych z Greenpeace'em, związanym ze stowarzyszeniami czy fundacjami ekologicznymi. To, że tak się nazywają, nie ma nic wspólnego, że troszczą się o klimat, że troszczą się o nas, że troszczą się o tkankę społeczną. A efektem tego lekceważenia i nieliczenia się z nami, mieszkańcami miasta i gminy Bogatynia, jest dzisiejszy atak na kopalnię, który spowodował ten właśnie kryzys dnia dzisiejszego. Chciałbym jeszcze raz podkreślić, że jako burmistrz miasta i gminy Bogatynia Stanowczo wypowiadam się o obronie kompleksu Turów i jej działalności co najmniej do roku dwa tysiące czterdziestego czwartego i zdecydowanie sprzeciwiam się działaniom naszych sąsiadów Czech i Niemiec. Chciałbym prosić teraz o zabranie głosu panią prezes Wiolettę Czemiel-Grzybowską.
Dzień dobry Państwu. Mając taką okazję, chciałam serdecznie podziękować panu, panu burmistrzowi za zaangażowanie, za odpowiedzialność i za troskę, jaką obdarzył, uczestnicząc właśnie w tej całej inicjatywie związanej ze wsparciem kompleksu Turów. Z punktu widzenia P G E, górnictwo i energetyka konwencjonalna, jest to bardzo ważne. To stanowisko wykazuje jego też odpowiedzialność nie tylko za mieszkańców, za miejsca pracy, ale też odpowiedzialność jako samorządowca, który dba o cały ten region. Szanowni Państwo, obszar tutaj cały turoszowski jest dla nas bardzo ważny z punktu widzenia P G E GiEK i nie wyobrażam sobie, że obszar ten mógłby zniknąć z polskiej mapy energetyki. Jako P G E GiEK podejmujemy szereg działań mających na celu ochronę tego kompleksu, natomiast ta inicjatywa podjęta przez pana burmistrza jest szczególnie ważna z punktu widzenia nie tylko poziomu jakby krajowego, ale także poziomu międzynarodowego, bo pamiętajmy o tym, że mówimy tutaj o tym konflikcie, który wszczęły Czechy przeciwko Polsce, przeciwko też polskiemu rządowi. Te jednoznaczne stanowisko obrony tego kompleksu, jego wagi nie tylko dla mieszkańców, ale także dla polskiej energetyki, jest stanowiskiem, który, które dla nas jest bardzo pomocne. Mam nadzieję, że wszyscy ci decydenci, którzy będą decydowali o długości trwania tutaj naszej działalności wydobywczej, podejdą do tego w sposób i z, ta, z tą wagą, na jaką ta inicjatywa zasługuje. Szanowni Państwo, dzisiaj też mamy przykład tego, jak łamane jest prawo i wtargnięcie ekologów na teren kopalni, bezprawne zajęcie naszej maszyny powoduje jakby zaburzenie także na naszej działalności wydobywczej, zagrożenie, zagrożenie zdrowia, a nawet i życia nie tylko tych, którzy wtargnęli, ale także, także i naszych pracowników, którzy będą uczestniczyli w całym tym procederze zdjęcia ich z naszego urządzenia. Bardzo cieszy mnie ta inicjatywa. Dziękuję panu burmistrzowi jeszcze raz za wsparcie i liczę na to, iż będziemy prowadzili tutaj swoją działalność zgodnie z kierunkiem wytyczonym przez Unię Europejską do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku, a w tym miejscu zgodnie z tą koncesją, która, o którą się ubiegamy docelowo do dwa tysiące czterdziestego czwartego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani prezes. Czy mają Państwo pytania?
Panie, panie burmistrzu, pytanie do pana. Pod tym pismem podpisały się wszystkie związki zawodowe kopalni i elektrowni?
Podpisało się jedenaście związków reprezentujących stronę społeczną kopalni i elektrowni. Proszę wybaczyć, ale nie posiadam wiedzy, czy to są wszystkie. Z tego, co mi wiadomo, wszystkie zostały zaproszone, wszystkie były obecne i jestem przekonany, że wszystkie tutaj związki złożyły swój podpis.
Planowane są kolejne rozmowy ze związkami zawodowymi?
Oczywiście jestem w stałym kontakcie ze stroną społeczną. Na bieżąco prze-, prze-, będę również przekazywał im informacje o podejmowanych działaniach. Zostanie przygotowana również lista, do kogo trafiło ta stan-, to stanowisko. Strona związkowa wyraziła chęć właśnie takich, organizowania takich spotkań, abyśmy wspólnie również przekazywali informacje i podejmowali wspólne działania. Oczywiście jest w przygotowaniu nowy numer biuletynu, w którym również zostanie zaprezentowane to stanowisko, jak również zostaną zaprezentowane fake newsy, które nasi sąsiedzi ze strony Niemiec i, i, i Czech przekazują do mediów, do internetu, gdzie mieszkańcy no, nie są w stanie sami zweryfikować, czy jest to prawda, czy nie. Więc również na stronie internetowej miasta i gminy, na Facebooku będziemy stale tutaj przedstawiali właściwe, prawdziwe informacje o działalności kompleksu Turów i tych poczynaniach, które kierujemy w stronę obrony kompleksu Turów, uzyskania koncesji do roku dwa tysiące czterdziestego czwartego i zapewnienia stabilności działalności miasta i gminy Bogatynia.
Jeszcze mam pytanie do pani prezes. Czy w dalszym ciągu w kopalni jest Greenpeace?
No, szanowni Państwo, jak wyjeżdżaliśmy, to dalej oblegali tak nasze urządzenie.
Na tą chwilę?
No, mam nadzieję, że to jest kwestia jakby najbliższego czasu, że z tego urządzenia zejdą.
Ile w tej chwili osób jest na koparce?
Nie wiemy, ile osób wtargnęło. No na pewno, bo zresztą też nie widać, bo jest z pewnej odległości też prowadzimy tą działalność taką, można powiedzieć, poglądową na tą całą sytuację. No niemniej jednak z każdą godziną, można powiedzieć, nasze, nasze koszty tej całej sytuacji rosną niemiłosiernie. Co też mówiłam na poprzednim naszym spotkaniu z dziennikarzami, że jako P G E GiEK podejmiemy wszelkie działania, żeby wyciągnąć jakby konsekwencje prawne i odzyskać te wszystkie straty finansowe, które w związku z tą dzisiejszą sytuacją już zidentyfikowaliśmy bezpośrednio, nie tylko od Greenpeace, ale także od, od poszczególnych osób zaangażowanych w ten proceder. Pozwiemy ich na drodze cywilnej.
Kto teraz prowadzi mediację? Czy w ogóle są jakieś mediacje, z negocjacje?
Tak, negocjacje są takie. Tak, negocjacje prowadzi zgodnie jakby tutaj z procedurami policja i grupa negocjatorów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym briefingu prasowym pani prezes Wioletcie Czemiel-Grzybowskiej. Szanowni Państwo, to bardzo istotny, ważny temat, szczególnie dla naszego regionu, dla przyszłości naszego regionu. Nie możemy zaakceptować takich działań, że ktoś bezprawnie wtargnął na teren i zablokował, na teren kopalni i zablokował jej działanie, naraża na szkodę, a także na utratę zdrowia i życia czy pracowników, czy samych siebie. Jeżeli chcemy prowadzić dialog, to dialog prowadzi się przy stole w rozmowach, a nie w takich akcjach. Dla nas jako samorządu niezrozumiałym jest żądanie przez Czechy wstrzymania działalności kopalni do momentu rozstrzygnięcia. To jest wyraz lekceważenia i poniżenia naszego kraju i naszego terenu. Wiemy, że funkcjonowanie działalności kopalni jest połączone z działalnością elektrowni, a działalność elektrowni jest związana z zabezpieczeniem dostaw prądu, energii do naszych domostw. Więc takie działanie spowodowałoby olbrzymie skutki i finansowe, ale również ogromny kryzys społeczno-gospodarczy. Dlatego jednoznaczne stanowisko samorządu i związków zawodowych pokazuje, że przede wszystkim troszczymy się o mieszkańców, o człowieka. Dziękuję bardzo za udział w konferencji.